Chciałbym Wam powiedzieć parę słów o starzeniu mózgu z kilku przyczyn. Po pierwsze z tej przyczyny, że będziemy w naszej pracy tutaj badawczej e, no, współpracować z ludźmi starszymi, będziemy grali tutaj różne, z nimi w różne gry, czy pamięciowe, czy inne. Tak więc dobrze jest wiedzieć, w jakich, jakie zmiany w, tym, w mózgu są u tych osób i jakie parametry pamięci czy innych funkcji kognitywnych szczególnie u nich są, powiedzmy, zmienione, pogorszone, a które, powiedzmy, nie pogorszyły się na przestrzeni, na przestrzeni lat, żeby mógł sobie, sobie trochę samemu ocenić. Po drugie, populacja nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale i tutaj również w Polsce, w Europie, na, w zasadzie na całym świecie się starzeje. Ludzie dożywają coraz, jakby powiedzmy, coraz bardziej zaawansowanego wieku, średnia życia się wydłuża, tak więc powstaje pewien, można powiedzieć, problem, któremu się należy dokładnie przyjrzeć. W Stanach powstają różnego rodzaju instytucje, które coraz bardziej wnikliwie przyjmu-, zajmują się problemem zaburzeń pamięci, ale już nie tak jak kiedyś, że tylko w tych stanach, powiedzmy, zaawansowanych, lecz już powołuje się na przykład klinikę wczesnego wykrywania zaburzeń właśnie tych funkcji poznawczych. Kładzie się nacisk na to, żeby jak najwcześniej rozpoznać tą osobę, która może mieć na przykład w przyszłości, przyszłości otępienie, czy, czy Alzheimera, czy po prostu te łagodne zaburzenia funkcji poznawczych. Więc jest nacisk na to wczesne wykrywanie, żeby wcześniej roz-, wykryć, czy ktoś może mieć w przyszłości chorobę, to trzeba się bardzo dobrze znać na tym i odróżnić tak zwany, jak to w Stanach mówią, healthy brain aging od patologii, pewnych form patologicznych. A żeby to dobrze wiedzieć, to trzeba najpierw wiedzieć, jak, powiedzmy, jaka jest taka fizjologia starzenia się mózgu w aspekcie tutaj funkcji kognitywnych. No i teraz ta, no i jeszcze trzecia przyczyna, o której warto o tym mówić, no każdy z nas kiedyś będzie starszy, no i żeby sobie też może tak dla siebie zdawać z pewnych rzeczy sprawę, co, co będzie wtedy gorsze w naszej pamięci, co, co mniej, a co będziemy mieli, co będzie tak dawniej. No i tak, i teraz zacznę od tego. O, drugi slajd. Zamieściłem ten slajd ze względu na to, że jest on bardzo wymowny.
No, chyba dla każdego on jest bardzo wymowny. Ja chciałbym tylko powiedzieć, co ja widzę na tym slajdzie tutaj. Ja widzę, że w przyrodzie są pewnego rodzaju procesy, których jakby, które po prostu są i tak, tak jest, nie da się tego zmienić. E, aczkolwiek tak jak w zimę zakładamy czapkę, ciepło się ubieramy, pijemy ciepłe herbatki, e, czy, czy na przykład gromadzimy zapasy na zimę i tak dalej, czyli generalnie przygotowujemy, przygotowując się do zimy, e, jesteśmy w stanie ją przetrwać i to powiedzmy jak najmniejszym kosztem i w miarę bezboleśnie. Tak samo no i z dobrym funkcjonowaniem. Tak samo myślę, że warto się przygotowywać do takiej zimy naszego życia już, no powiedzmy teraz w aspekcie no dla nas, ale także w aspekcie naszej całej powiedzmy populacji. No a żeby, żeby się do tego przygotować, to trzeba najpierw poznać to wszystko od podstaw. Tak mówiłem, w niektórych krajach, szczególnie zagranicznych, coraz bardziej się zajmuje tym tematem, coraz więcej powstaje materiałów, podręczników, filmów wideo, instytucji i tak dalej, więc jest to temat jak najbardziej na czasie i warto o pewnych rzeczach wiedzieć. Zacznę generalnie od podstaw tutaj w mojej pracy, e, znaczy w tej mojej prezentacji w zasadzie tylko. E, zacznę od tego, że wcześniej, no i w zasadzie jeszcze teraz też, są różne takie podejścia do pamięci, tak, bo różne osoby się zajmują tą pamięcią. E, na przykład jest te, te, takie Neuroscience of Aging, e, tam generalnie ba, czy bada się za pomocą takich mechani-, no, za pomocą takich narzędzi jak rezonans magnetyczny, tak funkcjonalny, jak na przykład P E T, jak badanie pośmiertne, e, czyli bardziej takie powiedzmy naukowe metody, takie w sensie takim powiedzmy fizycznym, materialnym, ale też y, pamięcią zajmują się tak zwani psycholodzy, kognitywni psycholodzy, którzy mają do dyspozycji różne, różne baterie testowe i które są w stanie, którzy są w stanie ocenić pewne y, funkcje takie, jak na przykład y, tam sprawdzają, y, sprawdzają, jak sobie człowiek starszy radzi w różnych testach pamięci i innych funkcji poznawczych. Bardziej e, natomiast ci, którzy zajmują się tym neuroscience, to bardziej właśnie są to, zajmują się tak jak na przykład przepływ mózgowy, jak struktury, takie obrazowanie mózgu, bardziej takie powiedzmy rzeczy materialne.
No ale jak to bywa w życiu, czasem jest tak, że dobierają się dwie osoby, które na pozór dla innych no, są dwoma różnymi, dwoma różnymi charakterami, dwoma różnymi tutaj postaciami, a mimo to na przykład tworzą parę i czasami inni się dziwią, ale tak jest. I właśnie ta para, co o dziwo, może bardzo dobrze funkcjonować. I tak też się stało tutaj z tymi dwoma różnymi podejściami. Powstało tak zwane Cognitive Neuroscience, gdzie stara się właśnie znaleźć, ta nauka stara się znaleźć ten brakujący link, brakujące połączenie między właśnie takim podejściem czysto takim, powiedzmy, trochę fizycznym, takim bardziej naukowym, z bardziej takim psychologicznym aspektem tego wszystkiego. No bo nie trudno się domyślić, że no, sam, sama taka struktura mózgu jak neuron, jak synapsy, jak jakieś receptory, które są badane właśnie w tym neuroscience, bez takiego aspektu psychologicznego, no za dużego znaczenia powiedzmy aż tak nie będą miały, niż właśnie jak mm, takie bardziej obiektywne spojrzenie na, na, na sprawy, na, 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 na te rzeczy, na pamięć, ym, jakie właśnie będzie dawać i daje już powoli tak właśnie Cognitive Neuroscience. E, no tutaj mam przyczyny starzenia mózgu, żeby sobie to z tego zdawać e, sprawę, no, że mamy i neurogeniczne, i psychogeniczne, tak? Czyli e, z jednej strony pogorszu-, pogorszają się te funkcje nasze kognitywne w starszym wieku, ze względu na to, że mamy atrofię istoty szarej mózgu i wielu innych struktur, na przykład komory się powiększają i inne, to widzimy właśnie na tych działaniach obrazowych. Widzimy synapsy, widzimy neuro, no, struktury mózgu i tak dalej, ale też trzeba pamiętać o tym, że przyczyną starzenia się mózgu jest także to, że ktoś może nie używać tego mózgu w starszym wieku z różnych przyczyn. Jak to mówią w Stanach, you don't use it, you lose it, tak? Czyli jeśli nie używasz, to stracisz to. Tak więc to też to, że ktoś na przykład nie używa, to też będzie, tak jak mięśnie ulegają powiedzmy atrofii, to wtedy też tak będzie się działo z mózgiem, więc to jest przyczyna zróżnicowana, żeby sobie to zdawać z tego sprawę. Jeśli chodzi o te metodologiczne podejścia właśnie tego nowego Cognitive Neuroscience, to mamy tu neuropsychologiczne, korelacyjne i tak zwane, nie wiedziałem jak to przetłumaczyć, Activation Imaging Approach. Jeśli chodzi o te neuropsychologiczne, to po prostu robi się tak, że bierze się, załóżmy, os- osobę starszą, która tak w cudzysłowie zdrowo się, jej mózg zdrowo się starzeje, czyli healthy brain aging, z osobą na przykład, która ma jakiś problem, tak? Czyli na przykład z chorobą Alzheimera, z chorobą Parkinsona, pacjenci z tutaj zaburzeniami funkcji tutaj czoło, kory czoło, czy no z, z zaburzeniem struktury kory czołowej, czy to po urazach, czy, czy innych, na przykład w wyniku udaru, czy na przykład skroniowej, skronowej części mózgu, czyli tych, tam gdzie jest na przykład jest hipokamp. No i porównuje się te dwie, jakby te, te dwie powiedzmy grupy, tak, czyli wykryto tak, że przykładowo choroba na, chory, chory z Parkinsonem, tak, chory z Parkinsonem ma problem z pamięcią, no a ogólnie w Parkinsonie jest taki problem, że nie ma dopaminy, tak więc powstała teoria, że wraz z wiekiem ilość receptorów ta właśnie tych, dla tych dopaminy oraz samej dopaminy maleje, tak więc z tego może być problem właśnie z pamięcią z tego wynikający. Jeśli chodzi na przykład o to te uszkodzenie na przykład płatów czołowych, czy szczególnie tych przedczołowych, takie osoby właśnie również miały problem właśnie z, z, z bardziej z takimi funkcjami wykonawczymi, z taką pamięcią kontekstową, czyli na przykład pamięć kontekstowa, czyli na przykład ktoś zaparkuje samochód, no i później zapomniał, gdzie zaparkował, ale przypominają mu się inne jakby powiedzmy rzeczy, które były związane z tym parkowaniem i może do tego dojść. Właśnie u osób z uszkodzeniem tych płatów czołowych, a także u osób starszych zauważa się, że właśnie to jest pogorszone. Jeśli chodzi o na przykład ten, to uszkodzenie hipokampa, to yy, osoby, które miały uszkodzony hipokamp, to miały bardzo duże problemy właśnie z rozpoznawaniem, z takimi funkcjami rozpoznawającymi. Są też na przykład różna amnezja się bierze przy uszkodzeniu. Yy, tak więc jak widać, różne struktury w mózgu mają różne swoje powiedzmy funkcje, ale to, to tak mówię, nie do końca to wszystko tak można tłumaczyć, bo też ten aspekt psychologiczny musi być ważny. E, jeśli chodzi o korelacyjne, to po prostu robić tak, że jest jedna grupa tych właśnie zdrowo się starzejących e, e, i no i na przykład e, bada się ich na przykład rezonansem magnetycznym czy P E T, a później są inne badania, które na przykład badają właśnie tych również zdrowo starzejących się, ale badania psychologiczne. I później te korelacyjne metody mają za zadanie te dwa odrębne badania jakby jakoś skorelować i wyciągnąć wnioski. Może być też tak, że badane są dwie grupy patologiczne, ale chodzi o to, że odrębne jest badanie właśnie tych, tymi, tymi testami takimi jak P E T czy M R, a odrębne są tutaj psychologiczne, tak więc to korelujemy te dwie, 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 dwie te dwa badania. Natomiast czymś fajnym jest właśnie Activation Imaging Approach. Ten rysunek też niżej to obserwuję, gdzie po prostu bada się na przykład tam P E T, czy jak tam takie funkcjonalne określona odmiana właśnie tego M R, rezonansu magnetycznego, podczas tego, jak dana osoba wykonuje daną czynność kognitywną, tak? Czyli wykonuje się testy te kognitywne i jakieś zadania musi wykonywać ta osoba i w tym właśnie samym czasie są wykonywane testy neuroobrazowe i, i tak dalej. No i tutaj na przykład parę wniosków bardzo ważnych można było wysnuć, że na przykład osoby starsze, na przykład, nie, u, u, u młodych osób jest na przykład tak, że jest jakieś zadanie i żeby temu podołać, to tak widzimy się, yy, załóżmy aktywność mózgu, szczególnie na przykład w, w tej przedczołowej korze, po jednej stronie tutaj jak, jak widać świeci, czyli aktywność wskazywana, po drugiej stronie mniej. E, natomiast u osób starszych z racji tego, że, szczególnie tych bardziej starszych, z racji tego, że e, no, są jednak te pewne deficyty, e, to ten mózg stara się osoby starsze bardziej kom-, kompensować to i są zaangażowane już większe, powiedzmy partie już są oba, prawy i lewy, prawa i lewa przedczołowa kora potrzebna, czyli bardziej mózg stara się powiedzmy pewne rzeczy kompensować, tak więc pewne, pewne struktury będą bardziej zaangażowane. Tak więc jest to bardzo, bardzo do, do, dobra właśnie metodologicznie metoda badania, bardzo fajna. No każda oczywiście tutaj z tych metod ma swoje y, strony y, mocne i słabe, no jak wszyscy, jak wszystkie metody, jak każdy z nas. Jeśli chodzi o procesy poznawcze, to dzielimy je na elementarne, takie jak uwaga, percepcja, pamięć, funkcje wykonawcze, czy i oraz złożone, takie jak myślenie, język. Jeśli chodzi o ten wpływ tego starzenia na ten mózg, to zacznę może od uwagi. Uwaga wykazuje swoją selektywną podzielność i utrzymanie uwagi. Robiono właśnie badania i wyszło z tego, że najmniej problemów właśnie osób starszej jest z utrzymywaniem uwagi. No trochę jest właśnie z selektywnością, przy czym nie do końca no tak wiadomo, czy sama selektywność jest powiedzmy tak w cudzysłowie popsuta, czy po prostu jest to związane z zmniejszonym, zmniejszonym tutaj przesyłem informacji, tak? I raczej ta druga wersja jest bardziej prawdopodobna, czyli ze względu na ten zmniejszony przesył informacji ta selektywność jest trochę zaburzona, a nie do końca być może sama w sobie. No a najwięcej właśnie problemów jest u osób starszych z podzielnością uwagi, a podzielność uwagi, no to jak wiemy, tutaj najwięcej się przydaje e, na przykład u osób starszych, załóżmy, o, jedzie samochodem starsza osoba, no i musi tą jednak tą uwagę dzielić, tak, wiele zadań musi naraz wykonać, musi monitorować to, co jest na drodze, to, co jest w środku, jeszcze może ktoś zagaduje obok, może jeszcze radio leci.
włączone jakieś tam hity na czasie i tak dalej. Tak więc jest to, musi, ta osoba musi bardzo wykonywać dużą podzielność uwagi. A ta podzielność uwagi jest szczególnie tutaj no, kontrolowana przez właśnie tą korę czołową, a szczególnie tą przedczołową, gdzie są te funkcje wykonawcze. No i szczególnie tu, tu jest największe pogorszenie. Czyli osoby starsze naj, największą, jeśli chodzi o uwagę, największy problem mają z podzielnością uwagi. No i też co odkryto, że wysiłek aerobowy jest bardzo dobry właśnie, usprawnia właśnie tą pracę, być może właśnie tej kory przedczołowej, no ale też innych ośrodków i polepsza się wtedy w tych testach na podzielność uwagi. Jeśli ktoś regularnie właśnie ćwiczy aerobowo, to no akurat nie jest to tak żadnym tajemnicą, bo wiemy, każdy wie, że wysiłek fizyczny i zdrowa dieta znacznie polepsza pamięć. No i tutaj, jeśli chodzi o pamięć roboczą, to trzeba pamiętać o tym, że mamy coś takiego jak pamięć taką krótką, krótkotrwałą. No i ona na przykład odbiera to, że zapamiętujemy, tak? Zapamiętujemy na przykład, mamy nu- numer załóżmy jakiś tam, siedmiocyfrowy albo sześciocyfrowy. No i ten numer jesteśmy dzięki pamięci tutaj krótkotrwałej w stanie zapamiętać aż do momentu, aż będziemy, no bo powtarzamy sobie to jakoś tam w myślach i do tego momentu, aż sobie to powtarzamy, no to jesteśmy w stanie to odpowiedzieć. Natomiast jest jeszcze właśnie też te funkcje wykonawcze są związane z tym, że żeby już, żeby jakby tą, wykorzystać tą pamięć roboczą, tak to można sprawdzić, że kazać komuś na przykład powiedzieć te sześć cyfr i kazać mu powiedzieć od tyłu to, albo jakieś słowo i żeby przeliterował od tyłu. I tu już jest oprócz tego takiego zapamiętania tego, tych na przykład siedmiu cyfr, to już musi wykonać na tych, na tych cyfrach pewną takie, i, i takie operacje. I żeby to wykonać, to już musi mieć właśnie to dobre połączenia właśnie z korą tą przedczołową, dobrze to wszystko musi funkcjonować. I właśnie to jest zaburzone znacznie u tutaj, u, u starszych ludzi. No i tu się kiedyś jakieś takie podejrzewano fundamentalne źródło tutaj deficytów związanych z wiekiem, no i dalej się tak podejrzewa. No i jak nie trudno się domyślić, że to właśnie, że jest ta, to zaburzenie pamięci roboczej, to sprawia, że taka osoba starsza może mieć coraz większe trudności z takim codziennym funkcjonowaniem, tak, z, z planowaniem, z jakimś takim no, zapamiętaniem i jakby obrabianiem tych informacji związanych z zapamiętaniem.
Jeśli chodzi o pamięć długotrwałą, no to ym, składa się ona z różnych rodzajów pamięci i z wiekiem one ulegają y, pewne ich y, te rodzaje pogorszeniu, inne nie. Y, no i tak, tu mamy część pamięci długotrwałej, pamięć epizodyczna i tutaj jest to taka pamięć, która jest najbardziej y, powiedzmy zaawansowana, najpóźniej w ontogenezie się rozwija, jest ona najbardziej wrażliwa na uszkodzenia mózgu oraz tutaj jest no na przykład no i, no i też najbardziej wrażliwa na, na właśnie te procesy normalnego starzenia. No tutaj są różne właśnie takie jak parkowanie samochodu, powiedzmy jakieś wydarzenia, to jest pamięć o pewnych wydarzeniach. Jeśli chodzi o pamięć semantyczną, to ogólnie jest to pamięć związana ze słowami, konceptami, na przykład można zapytać, kto odkrył Amerykę. Nie są one to, to rzeczy związane z czasem ani z przestrzenią, tak? Czyli to są takie, powiedzmy, ogólno, ogólna wiedza o świecie, tak? Nie, tutaj wykazuje ona brak znaczących zmian, a nawet może przekraczać wiedzę o świecie młodych ludzi, tak? Czyli taka osoba starsza może wiedzieć o świecie więcej niż po prostu młoda osoba. Organizacja systemu wiedzy nie zmienia się wraz z wiekiem. Po prostu jest tak, że ta osoba starsza może mieć ten dostęp do informacji wolniejszy ze względu na tą zmniejszony przesył informacji, tak wiadomo, wolniej to wszystko będzie, ale generalnie sama pamięć semantyczna może być nawet lepsza niż u młodych. No i tutaj teraz mamy taką autobiograficzną, no to jak każdy wie, że czasami rozmawiając z osobą starszą, to bardziej właśnie pamięta z tych lat młodości niż na przykład z późniejszych. Tutaj ta pamięć autobiograficzna zawiera informacje z epizodycznej i semantycznej. Właśnie szczególnie ta epizodyczna jest, ich ta kontekstowa jest pogarszana. Sprawa, no tutaj jak, jak widać, tak, czyli z tego wczesnego dzieciństwa jest mniej właśnie spamiętane, no i najwięcej właśnie jest z tych, co no, trochę było, ale też szczególnie dobrze pamiętają osoby to, co było ich w latach młodości. Być może przez, też przez pewne jakieś takie zabarwienia emocjonalne, tak, wtedy może byli bardziej szczęśliwsi, mają lepsze wspomnienia, co więcej się działo, więc być może też, też tak jest. Ale no tu tak jest faktem, takie tutaj badania były i ten. No jeśli chodzi jeszcze o tą autobiograficzną, to jest tak, że ze względu na ten zmniejszenie tej fizycznej czy kontekstowej, to mniej detali taka osoba starsza może, może mówić. Jeśli chodzi o pamięć proceduralną, to generalnie jest to pamięć no, o tym, no, jak jazda na rowerze, pisanie na maszynie, to generalnie to jest wiem jak, tak? Czyli wiem jak jeździć, no nie będę tego opisywał, nawet ciężko by było jak jechać na rowerze, ale po prostu się siada i jedzie. No i długo, długo zajmuje to, żeby powiedzmy nauczyć się to relatywnie długo, tak? No jak ktoś był mały, to wie, że to tak zaraz się nie nauczył, trochę tam upadków musiał mieć.
No ale w, w końcu mu się udało i teraz nawet tego się po prostu nie zapomina. Związane są też różne tutaj struktury, na przykład jądra podstawy móżdżek, no a nie, niekoniecznie tylko właśnie ta kora przedczołowa, więc tutaj, że ze względu na to, że zaangażowanie różnych struktur generalnie to jest bardzo taki trwałe. Pamięć proste, prospektywna to jest taka pamięć, na przykład gdy sobie tam, yy, załóżmy, o idź na spotkanie, zwróć książkę do biblioteki, zapłać rachunki na czas, przyjmij jutro leki. Yy, no tutaj właśnie osoby mają starsze problem, jest trochę pogorszenie, przy czym akurat nie, nie, wiele osób sobie z tym dobrze radzi. Na przykład osoby starsze idą na przykład do, do sklepu, to sobie zapisują karteczkę, co kupić. Yy, albo na przykład, że kiedy leki, czy, czy żeby gdzieś iść. Jeśli chodzi o, no to tutaj już jest w zasadzie takie podsumowanie, to o czym mówiłem już. Jeśli chodzi o percepcję, to jest ona tutaj no, no, pogorszona i to trzeba brać pod uwagę, bo jeśli się robi na przykład różne testy kogni- funkcji kognitywnych u osób starszych, to on może po prostu, możemy powiedzieć, ale powiemy cicho i na przykład nie, nie dosłyszy, albo no, usłyszy cicho i nie do końca, powiedzmy, zrozumie. E, tak więc, albo jeśli są jakieś operacje wykonywane na czymś, co musi dobrze widzieć, a będzie miał, załóżmy, słabszy wzrok, to nie do końca na przykład może rozpoznać, tak? Czyli jeśli będziemy e, właśnie z nim grali w e, na przykład e, w Jungle Speed czy coś takiego, no to wtedy on może nie do końca widzieć te wszystkie wzorki i, i tak dalej, i przez to jego reakcja może być gorsza, czy, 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 czy i, i tak dalej. No chyba każdy rozumie. E, jeśli chodzi o wpływ na wyższe funkcje kognitywne, to wyższe funkcje kognitywne to mamy tutaj język i mowę, podejmowanie decyzji i funkcje wykonawcze. Jeśli chodzi o język i tutaj i mowę, to generalnie można, można powiedzieć, że nie pogarsza się pod takim względem samej języku i mowy, przy czym po prostu to jest znowu można ten tutaj, no, no, no powiedzmy, no mózg jest jednak wolniejszy i to wolniej może wszystko trwać. Też osoba starsza może już nie przebywać w jakichś tam super nowych miejscach, nie pozna-, może nie poznawać wielu nowych ludzi, ale sama w sobie język i mowa może być nawet bardzo ciekawa, bardzo atrakcyjna ze względu na rozbudowane narracje z osądami innych osób. Oczywiście taka osoba ma różne doświadczenia życiowe, które może również w to, w to wpleść, więc sama sobie język i mowa nie jest, nie jest pogorszona. Jeśli chodzi o czy no sama, sama z siebie, tak? Tam wiadomo, że, że są też inne pogorszenia, powiedzmy, które może mieć zaburzenie Załóżmy tej pamięci epizodycznej, zaburzenie tej pamięci roboczej, co może sprawiać, sprawiać, że w rozmowie nie do końca możemy tak, odnieść takie wrażenie, ale, ale tak mówię właśnie. Jeśli chodzi o podejmowanie decyzji, to głównie tutaj jest ono zaburzone przez właśnie tą zaburzenie funkcji roboczej, pamięci epizodycznej oraz też tych funkcji wykonawczych, które są w następnym punkcie. Tak, kiedyś tak za głównym winowajcą się uważało te funkcje wykonawcze, dalej w sumie jest bardzo, bardzo się temu przyglądamy. Funkcje wykonawcze są potrzebne, żeby dobrze planować, organizować, koordynować, implementować i ewaluować wiele codziennych, rutynowych aktywności. No i tutaj mają te funkcje wykonawcze udział w procesie uwagi, alokacji bodźców, inhibicji rozpraszania przez nieistotnych informacji z pamięci roboczej, planowanie strategii kodowania i przesyłania informacji i innych procesów potrzebnych do podejmowania decyzji, rozwiązywania problemów i innych tak skoncentrowanych na celu aktywności. No szczególnie są ważne tak dla takich czynności, które nie były wcześniej, powiedzmy, jeszcze nie nastąpił dla nich proces habituacji. No jest to logiczne, czy jeśli szczególnie osoby te starsze są zakłopotane w nowych sytuacjach, tak, z czymś, co się nie, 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 nie spotkały. No, no i tutaj właśnie ta kora przedczołowa ma bardzo dużą wartość, no i znaczenie właśnie w tych funkcjach wykonawczych. No i, i tutaj mamy podsumowanie, to też już. Dziękuję za uwagę.